Było o facetach, teraz będzie o babach i o wielu innych rzeczach. Chcesz wiedzieć więcej? Zaraz zaczynamy. Zapraszam. Teraz w Stanach trwa e, jakby jest, jest komisja senacka dotycząca um, union bustingu przez, e, przez, przez Starbucksa. Bo Starbucks, który jest olbrzymim pracodawcą w, w, także w U S A, tak przede wszystkim w U S A, e, jest też pracodawcą, który um, jak usłyszał, że, że w Buffalo ma być, mają być protesty pracowników, którzy zarabiają za mało, to jakby oni przyjechali, zamknęli wszystkie jakby swoje placówki, powiedzieli pracownikom: słuchajcie, no dzisiaj ty, ty pracujesz, ty pracujesz za stawkę godzinową, więc no dzisiaj tak się składa, wiesz, jest środa, środek tygodnia, nie? Ale my tak sobie dzisiaj pomyśleliśmy, że zamiast być otwartymi dwanaście godzin, a to my będziemy dzisiaj otwarci godzinę. I w związku z tym potrzebujemy cię tylko na godzinę, więc zapłacimy ci tylko za godzinę. Ale przy okazji organizujemy taki um, nieobowiązkowy oczywiście event, um, takie wydarzonko z naszym prezesem, słuchajcie, więc z ważną szychą, um, który będzie trwał siedem godzin. Um, I dla tych, którzy będą chcieli w tym evencie uczestniczyć, E, e, oczywiście dobrowolnie, ja nikogo nie zmuszamy, a to e, my będziemy płacić normalną stawkę godzinową. I być może podczas, podczas tego wydarzenia nasz prezes będzie mówił, że, a, że związki zawodowe są złe i tylko chcą y, żerować na was, ściągając składki. Ale nie przejmujcie się tym, bo przecież, no nie oszukujmy się, jakby samo wydarzenie jest dobrowolne, więc nie musicie przyjść i tego słuchać. Możecie zamiast tego zarobić za siedem godzin pracy mniej i zostać w domu. Przecież to nie jest tak, że wasz czynsz zależy od tego. Przecież to nie jest tak, że, że cała ta rozmowa o, o tym, że może byście chcieli strajkować, to zaczęła się od tego, że, że ledwo wam na czynsz starcza, nie? A, przepraszam, zapomniałem jednej rzeczy dodać. <clears throat> Tak się głupio składa, że ten Starbucks, to jeszcze cały ten union busting być może <clears throat> finansuje także dzięki subwencjom państwowym, które mu się po prostu należą.
I jak chcecie powiedzieć, ale jak to dzięki subwencjom e, tego, no to możemy spojrzeć na Polskę, gdzie z całą pewnością warto byłoby się przyjrzeć, ile z tych centrów spedycyjnych Amazona a, ma um, ulgi podatkowe za to, że otworzyły się w danym regionie. Bo odpowiedź brzmi więcej niż jedno. Zostawię was na chwilkę z, do, z, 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 z przetrawieniem tej informacji. No, jakby... Także wiecie, specjalne strefy ekonomiczne to też znowu nie jest pomysł a PiSu. To jest wielka fantazja naszego Donalda. To pod jego rządami specjalne strefy ekonomiczne były super popularne, nie? A także wiecie, jakby dużo mniej złości na współobywateli, dużo więcej złości na ludzi, którzy wyzyskują i ciebie, i, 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 i tego, tego sąsiada, którego nie lubisz. Dowiedziałem się, że i u nas w Polsce stosuje się u niektórych pracodawców system premii z odbieraniem hajsu pracownikom za L cztery i w sumie nie wiem, czego innego się spodziewać, ale jest bardzo dużo sposobów na to, żeby pracownik jakby, no bo jak dajesz premię za frekwencję i dajesz tą premię cały czas, a potem pracownik się rozchoruje i nie dostanie premii za, za frekwencję, no to czy możesz naprawdę go winić? To czy pracodawcę winić? Jakby właśnie tego typu rozwiązania to jest kolejna smycz, którą, którą kapitaluchy czy, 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 mają, czy, ma, czy mają na tego. I mówię, ja będę, będę powtarzał do znudzenia. Jeżeli myślisz, że związki zawodowe są bez sensu, to wytłumacz mi proszę, dlaczego związki przedsiębiorców mają sens. Skoro, skoro jakby związki, skoro lepiej, żeby każdy sam tak dla siebie działał, to, to dlaczego istnieje Konfederacja Lewiatan? Obniżenie pensji za wypadek czy chorobę nie powinno mieć miejsca, bo, bo naprawdę a, jak ludzie mają gdzieś to, czy ktoś zachorował, czy nie, to jest chyba coś nie tak. Ja ci powiem w ten sposób. A Jeżeli pracownik, zdrowy pracownik, bierze L cztery, żeby nie pojawić się z pracy, to są dwie opcje. Albo pracownik jest chujowy, albo praca jest chujowa. I jeżeli to pracownik jest chujowy, to, to, to czemu wszyscy nas straszą, że istnieje jakiś legion chujowych pracowników? Bo, bo gdyby ten legion istniał, to czystą, czy, czysto statystycznie część z was na czacie powinna do niego należeć, nie? A wszyscy wiemy, że jesteście dobrymi, dobrymi a, pszczółkami pracującymi dla dobra roju. Jak rozmawialiśmy z tym, z Samuelem Nowakiem, to, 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 to wspominaliśmy o tym, że T V N pokazywał, że L cztery to jest koszt dla pracodawcy, nie? Bo tak to działa przecież, nie? Jakby jak idziesz na L cztery, to pracodawca po prostu jest tego. Popada w rozpacz. Pracodawca robi wola Boga, wola Boga, teraz cała moja firma stanie. I z jednej strony, no, no cóż, um, by, być może, ale z drugiej strony a, czemu budujesz w takim razie stabilność swojej firmy na jednym pracowniku? Bo to nie brzmi jak dobra decyzja. Jeżeli, jeżeli, twoja, jeżeli, jeżeli cała twoja firma stoi na tym jednym pracowniku, który jeżeli się rozchoruje, e, to, to wszystko leży, to znaczy, że jakby oblałeś tą pierwszą podstawową lekcję pracodawcy, to znaczy zarządzanie ryzykiem. Bo, bo ewidentnie chujowo, chujowo zarządzasz ryzykiem, skoro, skoro doszło do czegoś takiego. I wiecie, najśmieszniejsze dla mnie w, te, w tej rozmowie pozostaje to, że wbrew pozorom to nie jest tylko rozmowa o tym Januszu, który zatrudnia dziesięć osób, nie? Ja nie tak dawno rozmawiałem ze znajomym jakby wysokoprężnym informatykiem, który zarządza zespołem, który całkiem dosłownie próbował swoim H R-om wytłumaczyć, że jeżeli nie dadzą im podwyżki i nie dotrudnią jeszcze dwóch osób, to ludzie im zaczną uciekać. I, i co, myślicie, że się przebiło?
Myśl, myślicie, że, że, że zostało coś tutaj? Bo to jest taka rozmowa, nie? Sądzę o tym, że pracodawca może ci zwolnić, masz problem z kontaktami z innymi ludźmi. W sensie wiem, że nawet jeśli sumiennie wykonujesz pracę, to pracodawca może wypowiedzieć ci umowę tylko dlatego, że jesteś mało towarzyski i tak dalej. Co myślę o tym, o takim wypowiedzeniu? Zaskoczę cię, Kupsul. Myślę, że naprawdę cię zaskoczę. A myślę, że ono jest okej. Jednocześnie myślę, że ono jest okej, tylko przed nadużywaniem takiego narzędzia powinien powstrzymywać pracodawcę związek zawodowy. Bo to nie działa w ten sposób, że wszystkie narzędzia, które są dostępne na rynku, są z gruntu złe. Gdyby tak było, to jakby znaczyłoby, że, że, że w ogóle lekcja zbudowania tej, że, że jesteśmy dużo bardziej w dupie niż ktokolwiek chciałby przyznać, nie? Problem polega na tym, że jakby na pewne problemy mają istnieć przeciwwagi. I jeżeli nie ma tych przeciwwag, to nawet najlepsze rozwiązanie będzie chujowe. Jeżeli, wiesz, jeżeli jesteś dobrym pracownikiem i pracodawca chce wykorzystać właśnie argument pod tytułem o, bo on się nie socjalizuje, żeby cię po prostu bezpodstawnie zwolnić, to to jest miejsce, w którym związek zawodowy wchodzi i cię broni. Jeżeli jesteś chujową osobą, która tworzy gównianą atmosferę w pracy, to być może to nie jest tak, że trzeba cię za wszelką cenę w tej pracy utrzymać. Tylko mówię, żeby jedno rozwiązanie działało, musi istnieć też działanie, które jest dla niego przeciwwagą.
Każdy z nas ma w sobie dwie Julki. Pierwsza, ta niefajna, nigdy nie słyszała o prawie pracy. Jasne, że wezmę bezpłatne nadgodziny. Mój przełożony na pewno to zauważy i doceni. Natomiast druga, fajna Julka, prawo pracy ma w małym palcu. Zgodnie z artykułem sto pięćdziesiątym pierwszym mam wyjebane i nie będę pracować. A co ze mną? No, w scenariuszu jest, że ty nic nie dostajesz. No okej, ale Julka, ale ty nie możesz być głodna. Ty tak naprawdę nie istniejesz. Jesteś postacią alegoryczną, tak jak ja. Jesteś jakby symbolem niewiedzy w zakresie prawa pracy, rozumiesz? Hmm. No okej. Czy mogę w takim razie wrócić do jedzenia moich pancake'ów? Tak, proszę, zapraszam. Dzięki. Nakarm sobie tę fajną Julkę i poznaj swoje prawa. Najważniejsze z nich opracował portal pracy rocket jobs kropka p l. Znajdziesz je na w w w kropka prawo pracy jest mega fajne kropka p l. Dzięki. Pa!
O grubo.
Są dwa rodzaje ogłoszeń o pracę. Na pierwszy, ten spoko, reaguję tak. O, bardzo spoko ogłoszenie. Brzmi jak praca dla mnie. Natomiast kiedy widzę ten drugi rodzaj, ten rodzaj niespoko, reaguję nieco inaczej. O, bardzo niespoko ogłoszenie. Brzmi jak... Dlatego na podstawie komentarzy użytkowników portalu pracy rocket jobs kropka p l, na przykład takich jak ja, powstała lista do's and don'ts przy pisaniu ogłoszeń o pracę. Znajdziecie je na w w w kropka jak pisać spoko ogłoszenie o pracę kropka p l. Dzięki, pa!
This is, this is very okay. <laughs> Jakby... Dwie nieskończoności u Karoliny Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności. Flawius, Elej, W Z K i Janek, a także kto panu tak skasztanił, dawcy pizzy, Adam Polski, Ranafek, Krzysztof Karliński, Ewa Sodowska oraz Szef, dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Hypatia, Gruby Mefisto, Samryn, Bartłomiej, Bechanort, Horace Egon Wild, Mariusz K., Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora oraz Chrysku, da, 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 dawcy kawy, Kropster, Adam Borsuk Cukrowy, George Soros, Azurowin, Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, Michał Szadziewski, Miku trzydzieści dziewięć X, Maciej, I C A K R N T F O, Julia Esz oraz X L S. I w końcu osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Marcin Chmiel, Pączek Debosla, Kartar, Paweł Pawlik, Antyblister, Inżynier Pilny, Patmaster trzy tysiące, Daniel Dejmun, e, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dzieliński, Izabela N, Sylwester Uba, Adrian Gami, Wlubel, Chmisie, Cube Cube, Klusek oraz Daru.
I skończymy jeszcze raz mówiąc. Kobiety, pamiętajcie, wasz głos jest bardzo ważny. Głosujcie. Nie dla mnie. Nie dla Tuska. Dlatego, że wasz głos jest ważny.